Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Gracjan. A dzisiaj w Gotuj z Gracjanem będą pieczone frankfurterki. Eleganckie, super fajne frankfurterki. Będzie mi potrzebne właśnie przede wszystkim frankfurterki, ale oprócz tego jeszcze cebula, elegancka, super fajna cebula i jabłuszka. Super fajne, piękne jabłuszka. Tak. Więc, no i oczywiście będę piec w takiej brytwan, brytwannie, w takim właśnie takim pojemniku metalowym będę piekł w piekarniku. Tak więc, że super fajnie, elegancko. Troszeczkę oliwy jest potrzebne, ale nie dużo. I, i właśnie wpierw przystąpię do krojenia cebuli, do krojenia jabłek i frankfurterki elegancko dam do tej brytwanny. Frankfurterki zaraz będą, będą smażone, pieczone, o, o, fajne. Tak, można je oczywiście e, zrobić też na patelni, usmażyć. E, no, na normalnej patelni, można w garnku je też sporządzić. Jak ktoś nie chce w ogóle stosować żadnego tłuszczu, to można nawet i w wodzie ugotować, tak jak parówki się gotuje. Ale, bo one są surowe, to są, to jest surowe mięso, także tego nie da się tak zjeść od razu na surowo, więc trzeba po prostu jakoś je zrobić. Ja je w piekarniku upiekę, ale można je właśnie usmażyć, u, udusić, w różny sposób można zrobić, ale najczęściej są one na patelni, na patelni smażone, ale ja nie będę smażyć, tylko będę piec. I właśnie wpierw kroję cebulę. Frankfurterki super fajne już będą robione. Będą, będą fajne, fajne, będą, będą robione. Tak. Teraz będę kroić, kroić cebulę. Super, super fajnie, będę kroić cebulę. Cebulę będę kroić. Oj, tak, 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 tak.
Tak, bierzemy i elegancko, super fajnie kroimy cebulę. Trzeba się oczywiście spieszyć z krojeniem cebuli, bo, mm, bo ona po prostu w oczy piecze. Także jak będziemy długo tą cebulę kroić, to nas zdąży po prostu y, popiec w oczy, a to nie jest za bardzo przyjemne, takie, takie coś jak piecze w oczy, bo łzy lecą właśnie od cebuli, więc jak najszybciej biorę i raz, raz, dwa, trzy i szybko, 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 tylko tą łupinę szybko ściągam i od razu, dobrze, tutaj jest cebula, te łupinki oczywiście wyrzucam i teraz jak najszybciej przystępuję do krojenia cebuli. Raz, dwa, trzy, bo po prostu będzie ona piekła. W takie talarki pokroimy cebulę. Takie talarki eleganckie, super fajnie. O, tak, takie talareczki eleganckie. Jeszcze tutaj tą następną cebulę. I raz, i dwa, i szybko. Już zaczyna piec w oczy, więc trzeba się spieszyć po prostu. I na pewien czas wyjdę z tego pomieszczenia, bo ona będzie teraz tutaj piekła. Cebula, cebula piecząca w oczy, cebula, cebula piecząca w oczy, strasznie piecze w oczy. Cebula, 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 piecze, piecze w oczy. Cebula, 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 piecze, piecze w oczy. Tak, takie talareczki mam elegancko pokrojone. Teraz zaraz przystęp, przystąpię do krojenia y, jabłek. A teraz kroimy, kroimy jabłka, a teraz kroimy, kroimy jabłka. Super fajne jabłka, są genialne, bardzo fajne jabłka, fajne. Tak, jabłuszka kroimy w następujący sposób. Po prostu umyte jabłka bierzemy i po prostu kroimy takie ćwiarteczki. Wycinamy tutaj ogryzek. O, z tego jabłka wycinamy elegancko, fajnie ogryzek, bo ogryzek jest nam niepotrzebny.
O, i jak mamy tak fajnie wycięte jabłko, bez ogryzka, jeszcze to. I znowu wycinamy ogryzek. Jabłuszka, jabłuszka, super, super fajne są. Jabłuszka, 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 bardzo fajne. Tak, bardzo fajne, super fajne, zdrowe, genialne, tak więc, że jak najbardziej jabłuszka sobie można jeść, bo są super, kapitalne. No i teraz takie jabłuszka kroimy w takie o plasterki i już mamy elegancko pokrojone. I zaraz będę wszystko razem właśnie, czyli cebulę pokrojoną, frankfurterki i właśnie te jabłka pokrojone będę wszystko piec w piekarniku. Siubidubi, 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 dubi, da. Siubidubi, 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 dubi, da. La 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 la. Tak. Bardzo fajnie, elegancko, kapitalnie i realnie. I już tutaj jeszcze muszę wykroić z tego drugiego jabłka ogryzek. Oczywiście jak ktoś chce, to może zdjąć też i skórkę z jabłka, ale te jabłka są, mają bardzo ładną skórkę, zdrową, to szkoda by było po prostu tą skórkę wyrzucać. Więc łącznie ze skórką. Dobra, i już mamy elegancko przyrządzone jabłuszka, sporządzone do pieczenia. Więc teraz po prostu nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaraz wszystko razem, właśnie te jabłka pokrojone i frankfurterki i cebulkę, wszystko razem po prostu trzeba będzie dać do um, blaszanej foremki i wszystko piec w piekarniku. La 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 la. Frankfurterki już zaraz będą, będą się piekły. La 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 la. Już zaraz się będą piekły frankfurterki super fajne.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Tak, tutaj mam taką foremkę elegancką. Do tej foremki daję trochę tłuszczu. Może to być na przykład smalec, olej, oliwa. Jak kto co ma. I teraz daję tutaj do tej brytwanny i właśnie tą pokrojoną cebulę i frankfurterki. I elegancko wszystko będzie pięknie. Tutaj o, mam piękne, bardzo fajne. Można je oczywiście troszeczkę już teraz rozdzielić, bo o, później po wypieczeniu po prostu będzie, no, będzie po prostu łatwiej je jeść, jak już będą tak rozłączone, a nie tak w całości, nie? I co jeszcze ważne, to to, aby od razu sobie włączyć piekarnik. I tutaj włączam piekarnik. O. Na, na razie dam na dwieście stopni, ale później temperaturę trzeba będzie kontrolować, żeby było elegancko. Żeby nie była za wysoka, ani za niska. Kiełbaski tutaj tak fajnie właśnie, o, jeszcze jedna jest. Yy, trzeba rozdzielić. Można oczywiście też na przykład jeszcze nożem na przykład zrobić w takiej frankfurterce, można zrobić takie nacię nacięcia. Zależy jak kto chce. Ja nie robiłem nacięć, ale można zrobić. Tutaj w tej jednej zrobię takie właśnie nacięcia. O. I w tej może też zrobię. Też czasami można po prostu całą wzdłuż pokroić. O. Tylko oczywiście trzeba uważać, żeby się nie pokaleczyć przypadkiem. O, tą na przykład frankfurterkę wezmę i w całości. O, pokroję wzdłuż ją. O.
I jest tutaj tak o wzdłuż pokrojona. Także zależy. Albo tak, albo tak. Obkładamy oczywiście cebulką i dajemy jeszcze, tutaj właśnie już mam, i na to dajemy jabłuszka. Jabłuszka, jabłuszka, super fajne jabłuszka. Jabłuszka, jabłuszka, super fajne jabłuszka. Jako że są jabłuszka, bo jakby była sama tylko cebula, to by można było dodać jakieś tam przyprawy, paprykę czy coś innego. Ale że będą jabłuszka, to one nadadzą taki smak słodkawy, więc nie będę dawać ostrych przypraw, ani pieprzu, ani soli, ani właśnie papryki, ani ostrej, ani słodkiej, bo już te frankfurterki przesiąkną po prostu tym, tym jabłkiem bardzo smakowitym. Jeszcze troszeczkę tutaj z góry troszeczkę cebulki i tak oto sporządzone brytwanne wszystko łącznie razem daję do gorącego piekarnika. Tutaj mi się już grzeje elegancko. Elegancko grzeje się, super fajnie grzeje się, piekarnik się grzeje, a w pierniku, a w piekarniku będą pieczone, będą pieczone frankfurterki z jabłkiem i cebulą, i cebulą, i cebulą. Tak więc, że wkładam. Tak. Włożyłem i już. I się teraz będzie piekło. Piekło, piekło, będzie się, będzie się piekło. Aż upiecze, aż upiecze, aż upiecze się. I jak się upiecze, to wtedy już będzie degustacja i się okaże, jak one smakują. Piecze się, piecze się, piecze się, znakomicie, wyśmienicie. W piekarniku piecze się, piecze się, piecze się znakomicie.
Oto jest pytanie, jak smakuje to danie. Oto jest pytanie, jak smakuje to danie. Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Tak, frankfurterki z jabłuszkami, z cebulką pieczą się elegancko już ponad pół godziny, więc mogę już wyłączać piekarnik. O, jest wyłączone wszystko, więc teraz niech jeszcze troszeczkę dojdzie to do siebie. Chwilkę jeszcze potrzymam, wykorzystam ten, tą moc tego piekarnika, czyli od razu po zgaszeniu piekarnika nie wyciągam, tylko chwilę jeszcze odczekuję. Niech to się jeszcze tam troszkę podpiecze i zaraz, to znaczy gdzieś tak pięć dziesięć minut wyciągam i wtedy, wtedy się okaże, jak smakują jabłka, jak smakuje, jak smakuje ta właśnie kiełbaska frankfurterki oraz się okaże, czy ta cebulka też będzie dobra do jedzenia. W ogóle wszystko się okaże, jakie to danie jest, czy jest dobre, czy jest złe. Zaraz, zaraz, zaraz będzie, będzie degustacja i okaże się, i okaże się, jak smakuje to danie. Tu już talerz oczywiście mam, mam przygotowany. Widelec. Tutaj gdzieś był widelec, jest widelec. I będę zaraz degustować i wtedy powiem wam, czy to jest dobre, czy może złe. Zaraz okaże się. Nie ma, nie ma już co czekać, tylko trzeba wyciągać. Biorę rękawice i wyciągam. I już jest. Super fajne danie, eleganckie, pyszne, znakomite. Teraz będę degustować. La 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 la, upieczone znakomicie. La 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 la, frankfurterki z jabłkiem i cebulką. Z jabłkiem i cebulką. Dobrze, teraz wszystko się okaże, jak smakuje.
Tak, teraz wszystko się okaże, jak smakuje to danie. Frankfurterki z cebulką i z jabłuszkiem. Zaraz się wszystko po prostu okaże, jak smakuje, czy jest dobre, czy jest może złe, czy jakie. Zaraz po prostu wszystko się okaże i powiemy, powiem, co i jak z tym daniem jest. Czy wystarczająco długo, czy może trochę dłużej trzeba było piec. Zaraz się wszystko okaże. Tutaj mam właśnie te jabłuszka. O, jeszcze tą taką nacinaną też wezmę. Jedną fra- frankfurterkę nacinaną. Dobrze, mam wszystko. Teraz będę degustować i smakować. La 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 la. Już jest na talerzu pyszne danie. Znakomite, znakomite, wyśmienicie pyszne. Danie jest na talerzu podane. Już na talerzu jest podane, jest podane znakomite danie. Tak, teraz oczywiście musztarda może się też przydać, ale zobaczę, jak tak smakuje. Biorę, może wpierw jabłuszko. O! I jabłko normalnie smakuje jak kiełbasa. Bardzo pyszne. A teraz zobaczymy, jak smakuje. Mhm. Wyśmienite. Mhm. Tak.
Powiem, że tak. Mhm. Oczywiście można by było zrobić na patelni, ale z piekarnika, z piekarnika super fajne. A teraz jeszcze troszeczkę musztardy. I zobaczymy, jak z musztardą będzie smakować. Mhm. Hmm. Po prostu znakomite, pyszne danie. I musztarda, i ta cebulka, i frankfurterka. Mhm. Mega fajne. Dziękuję. Pozdrawiam. Na razie. Cześć. Frankfurterki. Super fajne. Super fajne i genialne. Mm. Tak. Bardzo fajne. Mhm. To jeszcze kiełbaska z nacięciami. Z nacięciami chyba bardziej jest sucha. Zależy kto jak lubi.
Cześć, cześć, na razie, cze, cze, cześć, cześć.